Witajcie, jestem House, to mój kolejny odcinek z serii Let's Play Minecraft Polska sezonu czwartego. Pomyślałem sobie, kurczę, długo tego sezonu czwartego nie było, więc jestem i nagrywam. <clears throat> Jak mówiłem w odcinkach Don't Starve, miałem nagrania z timelapse, miałem nagrania do timelapse'u w zasadzie z tego sezonu, ale odinstalowałem Frapsa, nie, Bandic, Actiona, Actiona, jak zwał, tak zwał, odinstalowałem i kurczę, te nagrania się usunęły, a to była fajna, fajna robota, bo tam troszkę równałem, trochę tam robiłem, jakichś tam bajerów, no ale teraz zobaczycie to bez timelapsu, ale pobawimy się trochę w tym miejscu, bo czemu by nie, tak, tu jest moje miejsce pracy, tutaj itemki, które mi tutaj spakowałem, żeby, o, uderzenie, to ja wezmę ze sobą, bo ja ostatnio od gry PvP lubię mieć łuk przy sobą. Takie przyzwyczajenie. No i dobra, wracając do tematu, to za mną jest tor przeszkód. Tak można powiedzieć, że no w zasadzie to jest tor przeszkód. Tak wygląda tutaj początek. Nic tutaj specjalnego na razie nie widać. On nie jest za długi, ale jest. No i tak, ja tutaj bym wszystkie itemki zostawił, ale mam drewno? Jest drewno. To zaraz tutaj zrobimy skrzynię większą. I odłożyłem wszystkie itemki, bo można tam zginąć oczywiście. Bardzo łatwo. I to w lawie. Więc wszystkie itemki poszłyby się przejść. A tego nie chcę. Tak, 10 wiaderek aż zrobiłem, potrzebne mi było, żeby nie latać w tom i z powrotem po lawę. No dobra, przejdziemy teraz, możemy chyba iść tędy nawet. Tak, możemy iść tędy, możemy tutaj zeskoczyć. Nie uda nam się przeskoczyć, to nie przejdziemy. Czas nam się skróci. Zegarka nie robiłem tutaj w tym wszystkim, bo zegarek tutaj długo czasu by mi zajął rozkminianie tego zegarka. Ja wiem, że zegarek w Minecrafcie jest może 21 level. To będzie hardcore. To będzie tak. Cyk. Jup. <laughs> Haha. No i przeskoczyłem. Dobra, tu mamy drabinki. Drabinków wskakujemy tutaj. Możemy tutaj, widzicie, jest parę opcji. Nawet 3 opcje są przejścia tego wszystkiego. No i tu jest taki myk, że tutaj trzeba skakać trochę. I skakać tak! Uhu, żeby nie wpaść do lawy. Tutaj oczywiście nas piasek zwalnia i mamy metę. Dalej nie miałem pomysłów po prostu co zrobić, ale jeśli będziecie mieli pomysł, możecie napisać i tam dalej bez problemu dodam ten fragment, bo tutaj wystarczy tylko schody zniszczyć i kawałek terenu wyrównać. Tu już trochę terenu równałem, ale ma się dobrą łopatę, nawet żelazną, dosyć szybko to wszystko idzie, bo to przecież tylko ziemia. Dobra, jest elegancko. I tak to sobie wygląda.
Woda, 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 woda. Wyścig po wodę. Sprint, man! Dlaczego nie chciał sprintem? Fuck you. Dobra, 21 level, trudno. Tam, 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 tam. No i tak to wygląda. Pokazałem, trochę się pobawiłem z tym. Shadery, shadery. Tak, nie gram na 1.5. Bo nie wiem, czy są shadery, te, które właśnie teraz chcę i które mi nie crashują i tak dalej, i tak dalej. I jest ładna woda. Nie wiem właśnie, czy te shadery są. A nawet nie sprawdzałem, ale wątpię tak szczerze, bo trochę czekałem na te shadery do 1.4, 1.4.7 w zasadzie. Więc nie wydaje mi się, żeby były teraz od razu do 1.5. No ale życie. Oh man, dlaczego to zrobiłeś? Paskuda z niego. Nie mam motyki przy sobie, fuck you. Tak, mam tutaj chyba wszystkie możliwe plantacje. Nowi widzowie, nie wiem, czy zaglądają do starych filmików, czy zaglądali do mojego starego właśnie, raczej... No bo teraz czwarty sezon to... Źle zaczynam. Mój czwarty sezon... Dawno go nie było po prostu. I nie wiem, czy moi nowi widzowie tutaj... Ciekawe, czy ktoś zna historyjkę tego, dlaczego tutaj to jest. <clears throat> No i moi starzy, nowi widzowie nie wiedzą, co tutaj w ogóle jest. Także może trochę się przejdę po tym sezonie. Na razie nie mam, chociaż mam pomysł na pewną budowlę taką dosyć ciekawą. Tu taki pokój odpoczynku w ogóle, relaksu i tak dalej, woda, skrzynka z płytą. Płyt mam dużo, bo mam fabrykę płyt. Mojego aktorstwa. House, <laughs> hehe. Dźwięków nie ma. Opcje, dźwięk. Chyba dźwięk tutaj. Gotowe. O, tutaj. Słabo słyszę. Złota. What the fuck? O, teraz słyszę. Lagi? Yeah, i można się kłaść. O. Lipton. Lol, jakie dzwony. Dobra, to niech sobie <laughs> leci tutaj w tym pokoju wypoczynku, czy jak tam zwał sobie, tak zwał. Yeah. Żywopłot. Może przesadziłem, bo on jest trochę za bardzo dookoła tego wszystkiego, ale... O, mam tutaj na tym, raczej tutaj na tym save'ie, mówiąc już do nowych widzów, nic tutaj nie będę robił, budował w tym odcinku, po prostu pokazałem nowy odcinek bez timelapsu, niestety, bo timelapse, no niestety materiały na timelapse mi się skasowały. Tutaj były diaksy, słuchajcie, ale z tej świątyni wziąłem je. Dlaczego? To zaraz zobaczycie, bo teraz idziemy do mojego przedostatniego odcinka chyba, bo w przedostatnim odcinku, nie licząc tego, pokazałem wam, albo jeszcze do tyłu, w każdym bądź razie był odcinek, I chyba zaczynałem tutaj na grze Kółko i Krzyżyk. Mojego autorstwa. Nic nie patrzałem na YouTube i tak dalej. Zrobiłem to po swojemu wszystko. Ale ile tam kablów jest, to po prostu poezja. A, szkoda gadać. No i dobra, przejdziemy do tego projektu, tego mojego większego z ostatniego większego projektu. O, tak po prostu powiem to. Tutaj jest moja żałosna trochę fabryka płyt, nieobudowana. W pierwszym sezonie albo w drugim była obudowana. Także możecie tam zerknąć. Chociaż nie, nie zerkajcie, bo tam jest taka wiocha. Taki ze mnie wieśniak, że to ani się nie mówi o tym. Wagoniki, okej. I come on! Jedziemy. Dobra, myślałem, że nie działa. Ram pam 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 pam, generuj się! Ile przy tym roboty było, to naprawdę też trochę. Optifine, ta. Dobra. Wszystko gra. Takie duże, to są wszystko mob grindery. Każdy był robiony oddzielnie. Wow! A, nice. Każdy był robiony oddzielnie i one cały czas działają, także fuck damn it. Mieczyk. A, mi coś piszczy w uszach. No i dobra, <laughs> tak to wygląda po prostu. O, właśnie, mamy tutaj latarnię. Latarnia ma tutaj, no tylko jeden jakby poziom tego wszystkiego. No bo nie stać mnie na survivalu więcej niż na ileś tam takich, nie wiem, to chyba potrzebne parę staków diaksów, żeby to wszystko uzupełnić, żeby było można mieć nawet tutaj większe tutaj poziomy. No sami widzicie, sami wiecie chyba. No dobra, miałem upiec ziemniaki. Iść tutaj do mojego O, są pająki, come on. No, nie mam tutaj łuku. Come on, pajączki. Jest dzień, ale oni i tak na nas cały czas lecą. Nie mam zbroi, także będzie bardziej hardkorowo. No i widzicie, mopki sobie lecą ze wszystkich stron. Nie zawsze jakoś tak spektakularnie, ale chciałem to zrobić na morzu przede wszystkim, żeby nie spełniły się mopki gdzieś indziej. Jest i szkielet. Teraz na 1.5 szkielet jest cięższy, prawda? O, te lawa kapie. Come on, bitches. Au. No to daj. Jak widzicie, z tymi shaderami oni mają jakieś, gdy się je uderzy, takie mini te Łuki, strzały, sami widzieliście takie trochę na czerwono. Ale dobra. Aha, i pod spodem wam powiem też dla tych nowych, że jest obsydian wszędzie. Także tak, nakopałem się obsydianu, ale mam super kill off, także obsydian chyba jedno to wykopanie zajmuje 4 sekundy, coś w tym stylu. Także tutaj level zdobyć jest nieciężko na moim save'ie. Zresztą jaki mój save nie jest mega wypaśny, bo sami widzicie Don't Starve, 300 dzień, kolejny świat i mamy tutaj kolejnego towarzysza, który prosi się o wpierdol! Fuck! Tak, tutaj nie ma. Cholera. Dynia da się? Nie. Ups. Tam jest kolejny creeper. Tutaj muszę tutaj to trochę... Ach. Na razie niech będzie tutaj to. Dobra, potem będę naprawiał. Robi się ciemno. Ja stąd spadam, bo ja tutaj zginę na bank. Także miło było. Mopki, moje super mob grindery. Chociaż w nocy to epicko wygląda, widzicie same światła, lol. Go! Fuck, nie udało nam się. LOL. Fuck you. Creeper. Mr. Creeper. Spadaj, nie chcę cię. No, itemki! Nie do wody. Dobra, nie, nie, dobra, zginę tutaj. Ale postawię skrzynię. Nie mam skrzyni. Fuck. A nie, jest, dobra. <laughs> Nie zdążyłem. No co za szajs. No dobra. Odrodzenie. Śpimy. Zabity przez szkielet. Mr. Encore. Yeah. Pracuję, a raczej pracuję nad tym, żeby uzbierać flotę i wykupić sobie premkę na moim innym koncie, mianowicie na koncie House Minecraft. Żeby mieć nick House Minecraft i żeby było ok po prostu. No i to tyle. Także wiem, że już jest 10 minut nagrania. I jest nowa ruda w piekle, tak. Także kolejny sezon może się szykuje. Albo po prostu będę kontynuował ten na bez shaderów, także będziecie musieli się z tym pogodzić, że będzie bez shaderów. Ale będzie na tym samym save'ie. Także będzie kolejne odcinki z nowymi projektami, ale na nowym update'cie, bo są nowe bloki, jest redstone i tak, a ta, wow, stąd widać nawet to. Nice. Także są plany oczywiście, ale nie zawsze jest czas i chęci. No niestety. Ale to tak dla moich widzów tutaj oczekujących tego odcinka. Miał być trochę dłuższy, bo byłby timelapse tamtej budowy z tego jakby poligonu, toru przeszkód, jak zwał, tak zwał. PS, to jest moja chata. <laughs> No, także byłby dłuższy, ale niestety no nie jest.
No dobra. Zamknięte, tak. Tajemnicze przejście, cyk. I tutaj, wiem, miałem poprzenosić tutaj itemki w ogóle. O, tutaj już chyba zacząłem. Zacząłem to robić, nie wiem. Ja to chyba nagrywałem, mi się tak kojarzy, nie? Ale chyba byłem pod wpływem jakiegoś czegoś, że nie wrzuciłem tego na YouTube, albo nie zapisałem czegoś, albo nie zrenderowałem, albo nie wrzuciłem, albo wrzuciłem i nie pamiętam. To też objaw tego, że coś tutaj mnie tutaj przytłumiło. Nie wiem jak to nazwać. Dobra. To by było na tyle, bo nie mam tutaj projektów do zrobienia za specjalnie nowych, przygotowanych. No niestety tak się zdenerwowałem, że nie ma tych materiałów z budowy tego toru, że no masakra po prostu. No ale trudno, żyje się dalej i buduje się dalej. Macie tutaj dużo timelapsów, bo były timelapsy z budowy tej twierdzy na normalnym świecie. No nie było chyba tego meteoru, ale pamiętam komentarz, bo napisałem komentarz u kogoś bardziej sławnego. Chyba jakoś taki trochę reklamujący się, albo z kimś się kłóciłem z większym. Pamiętam, była taka akcja. I jakby strażnicy, tam wojownicy tego większego youtubera przyszli na mój kanał i zaczęli hejtować, że ty tylko potrafisz wykopać większą dziurę i nic więcej, ale kurde, koleś, wykop taką dziurę, to będziesz dobry po prostu. No ale dobra, gdyby to była tylko dziura, to okej, masz rację, wykopałem tylko dziurę wielką. Ale tutaj mamy Super Mario Brosa. Moja dziewczyna się spytała nawet, jak oglądała mój odcinek, jak ty to zrobiłeś? Ona nie gra w Minecrafta, ale mówię, no stawiałem klocek na klocku. <laughs> Po prostu, stawiałem klocki. No i dobra, wracając do tej dziury. No w zasadzie to wszystko. Gościu powiedział tylko, że potrafisz tylko wielką dziurę wykopać, więcej nic. Mówię, okej, potrafię tylko dziurę wykopać, niech ci będzie. Pewnie słychać moją siostrę. Nice, to jest agent po prostu niesamowity. Większego <laughs> agenta od niej nie widzieliście. Ona ma 2 latka. Ale naprawdę. Robi robotę. Idzie się z niej uśmiać. Mamy tutaj alchemię, tak. Dobra, nie będę się tutaj bawił i przedłużał. Po prostu zakończę teraz odcinek. Przy tym tutaj takim super bajorku, też własnej roboty. Tutaj mosteczku.
I grze kółko i krzyżyk. Fajnie to wygląda w nocy, bo wszystkie tutaj... Fajnie widać te po prostu lampy. Wszystko jest oświetlone teraz, widzę. No, ale dobra. <clears throat> Moja farma też jest epicka. Ja sobie tak przychodzę do tej farmy, nie? I sobie próbuję je rozmnażać, nie? To już po update'cie. Rozmnażam sobie je. Okej. Krowy się rozmnażyły, bo wiecie, w skrzynkach miałem tylko... Nie wiem, czy teraz nie jest za głośno. A, ściszę. Miałem w skrzynkach tylko pszenicę. I idę do tych świnek moich. Kurczę, świnki, ej, nie chcą się rozmnażać, nie idą za mną ani nic. Co jest grane? Yeah. A one po prostu już nie... O, <laughs> moja świnka z tym. Nie wiem, czy widzieliście mi. Chociaż... <laughs> Słyszycie ją? I ten... Nie wiem, czy... Kurde, coś miałem mówić. W każdym razie nie wiem, czy ja w ostatnich odcinkach jeździłem na tej świni, czy nie. Ale wydaje mi się, że tak. A nie mam niestety wędki, także nie pojeździmy za specjalnie. Nie ma już. Gdzie jest moja... Aha, i mamy expa za rozmnażanie. Nie wiem, czy widzieliście. Słuchajcie. Ale rozmnażam sobie na serwerze owce na zaginionej krainie. Rozmnażam sobie owce i patrzę, kurde, czy ja nie miałem innego levela? I sobie rozmnażam dalej, patrzę, oh yeah! Przychodzi mi level. Co za poezja, super, za rozmnażanie jest level i można sobie zrobić mega farm. No man. Można sobie zrobić mega farmę na przykład pszenicy, zboża czy marchewek i wbić sobie do takich krówek, czy tam, nie wiem, co tam byście chcieli. Zrobić parę takich farm, bo oczywiście za dużo krów czy tam świń w jednym miejscu, to jednak też powoduje lagi. Widzicie, drugi, pewnie będzie z trzeci. Yeah, jest 3,5. Nice. Krówki, krówki. Pam, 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 pam. No i możecie sobie zrobić farmę expa. Ups! Wracając do tematu. Okej, więc pozostało mi przeprosić za krótki odcinek i mało treściwy. No ale tu cóż, to tak trochę... Następny będzie lepszy, bo na pewno będzie jakiś timelapse, jakieś budowanie, coś, czymś się zajmiemy. Także widzimy się w następnym odcinku, albo to z Don't Starve, albo to z czwartego sezonu, bądź też z Wicha. Mogę też zrobić z Wicha oczywiście. O, nie mam sprintu, ciekawe czy... Ech, jest. Bądź z Wicha. I to wszystko. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się do następnego. Dziękuję jeszcze za oceny i subskrypcję. Nie zapomnijcie ocenić filmiku. Oczywiście gadka końcowa musi być pełna. Inaczej to nie gadka końcowa. Także trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!